Siema, dzisiaj zrobimy misję Bieg w deszczu bomb. Zniszcz ogniwo bombardiera, dostarcz ogniwo bombardiera Shani. No to czyli trzeba zniszczyć bombardiera, nie? Ja to robię na pogrzebanym mieście, on się respi tutaj w parku Marano i tutaj koło Placu Rosa. No i co? Można sobie wziąć na to kilka watach i rzucić w niego. Albo z broni strzelać mu w te żółte części, w nogi najlepiej, nie? A ja zrobię taki ryzykowny sposób z deadline'em, nie? Że go tym zagłuszę, tą peleryną, podejdę i mu podłożę deadline'a z tyłu. I zobaczymy, czy się uda. Idziemy. Jestem na placu Rosa, tutaj się zrespił, w tym parku go tam nie było. Tutaj widzę, ktoś go robi, tu mi będzie łatwiej podejść. Zobaczymy. Podkładamy mu. No i uciekamy kawałek. Zobaczymy, jak wybuchnie. Dobra, leży. Czuwacz odlatuje. No i to jedno ogniwo musimy znaleźć. To w ogóle można całe zlutować, bo tu dużo jest rzeczy z niego. Chyba mamy jedno. Do bezpiecznej kieszeni i wychodzimy z mapy. Tutaj mam od razu ewakuację albo do włazu. Ja do włazu idę. Jesteśmy przy włazie, wychodzimy z mapy. I misja zaliczona. To wszystko.